Odbiór. Punkt obserwacyjny numer 1. Osiedle przygotowanych. Prawdopodobnie bezzałogowy statek powietrzny przed chwilą przeleciał nad naszym rejonem obserwacji. Właśnie uderzył w cel. Odległość około 1000 metrów. Widać wybuchy. Hej, ty! Czy według ciebie właśnie tak wygląda obrona cywilna? Muszę cię zaskoczyć, ale jesteś w błędzie. Ponieważ tak naprawdę obrona cywilna zaczyna się tu, w tym miejscu, w twoim domu, w twoim najbliższym otoczeniu, wśród twoich sąsiadów, wśród twoich najbliższych przyjaciół, rodziny, ludzi, z którymi zamieszkujesz. Teraz, w tym momencie pragnę uświadomić tobie, że właśnie ty sam lub ty sama jesteś osobą odpowiedzialną za bezpieczeństwo własne i swoich najbliższych. A w kontekście tematu, który będę poruszał, bezpieczeństwo oznaczać będzie przede wszystkim stabilne przetrwanie sytuacji kryzysowej. Sytuacji, która niekoniecznie musi być otwartym konfliktem zbrojnym, ale może być równie dobrze jakąkolwiek inną sytuacją losową, podczas której twoje życie nagle wywróci się do góry nogami. A skupiać będziemy się na braku dostępu do wody, braku dostępu do żywności, braku dostępu do ewentualnych środków takich jak leki. Rządy państw europejskich tworzą poradniki dla swoich obywateli. Rządowe Centrum Bezpieczeństwa naszego kraju tworzy różnego rodzaju infografiki i poradniki, w których między innymi wzywa obywateli do gromadzenia zapasów wody czy żywności, które pozwolą przetrwać przez określoną ilość czasu, zanim będziemy mogli oczekiwać pojawienia się pomocy ze strony służb i interwencji państwa. Obecnie żyjemy w warunkach bardzo komfortowych. Oznacza to, że jeśli wydarzy nam się jakiś wypadek, wybieramy numer ratunkowy 112 i możemy spodziewać się przyjazdu policji, straży pożarnej lub też pogotowia dla naszego ratunku w ciągu najbliższych minut. Co jednak, jeśli w naszej najbliższej okolicy poszkodowanych lub potrzebujących pomocy będzie więcej? Dajmy na to 100, 200, a może jeszcze więcej. To jest właśnie ten moment, w którym aparat państwowy nie da sobie rady i na logikę nawet w najbardziej rozwiniętym kraju nie byłoby to możliwe, dlatego właśnie to obywatele powinni być przygotowani. Przechodząc bezpośrednio do sedna tematu, zaczniemy od zagadnienia żywności.
Każdy z nas powinien posiadać pewne zapasy żywności, które pozwolą przetrwać hipotetyczną, miejmy nadzieję, która nigdy nie wystąpi, sytuację kryzysową. Na jak długo powinniśmy gromadzić takie zapasy? Jak długi okres czasu powinniśmy móc przetrwać dzięki takim zapasom? Zastanówmy się. Na potrzebę naszego rozważania przyjmujemy sobie sytuację, w której pozostajemy w naszym miejscu zamieszkania, nie ewakuujemy się, jesteśmy odcięci, nie możemy zrobić zakupów, a więc nie możemy funkcjonować w sposób normalny, jeśli nie zgromadziliśmy odpowiednich zapasów. Większość specjalistów w dziedzinie bezpieczeństwa, survivalu i przetrwania zakłada scenariusz, podczas którego powinniśmy dysponować minimalnie rzecz biorąc zapasami na przynajmniej 72 godziny, a więc oznacza to 3 dni przetrwania samodzielnego do czasu przybycia pomocy. Prawdopodobnie 72 godziny powinny wystarczyć służbom i działaniom naszego kraju, żeby dotrzeć do tych, którzy potrzebują pomocy. Jednak należy zakładać sytuacje, które będą wymagać nieco dłuższego poradzenia sobie samemu. Dlaczego? Dlatego, że wystarczy, że pewne linie zaopatrzeniowe, drogi chociażby zostaną odcięte, zalane, nie wiem, zostaniemy pozbawieni na dłuższy czas możliwości dotarcia do reszty cywilizacji, z której dobrodziejstw korzystamy i co wtedy? Współczesne doświadczenia, szczególnie tam, gdzie następuje gwałtowny, duży, długotrwały kryzys lub też mamy do czynienia po prostu z konfliktem zbrojnym, a więc z wojną, nawet w naszym najbliższym sąsiedztwie, pokazują, że takie zapasy na 72 godziny to może być mało. Niektórzy być może mogą być zmuszeni do przetrwania i radzenia sobie samemu, bo z jakiejkolwiek pomocy przez, nie wiem, tydzień, 2 tygodnie, być może nawet dłużej. Dlatego rozsądne wydaje się być stworzenie takich naszych domowych zapasów na przynajmniej tydzień. Kiedy taki zapas już będziemy posiadali, możemy oczywiście pokusić się o rozbudowanie go. A jak taki zapas w ogóle stworzyć? Sprawa jest banalna, nawet udając się na zwykłe, codzienne zakupy w jakimkolwiek ze sklepów. Kupujemy jeden produkt, którego używamy codziennie. Przykładowo, nie wiem, płatki owsiane, mleko UHT. No, mleko UHT nie zepsuje się szybko.
Kasza, sos, konserwa jakaś, cokolwiek takiego, co możemy kupić i odłożyć do szafki. Kupujemy tego nie jedną sztukę, którą potrzebujemy w tym właśnie momencie, ale kupujemy na przykład dwie lub trzy sztuki. Sztukę więcej chociażby. Odkładamy na półkę. Najlepiej by było oczywiście w jakiś sposób to zapisać, że taki produkt kupiliśmy, żebyśmy nie zapomnieli, że on tam jest i za rok czy za półtorej roku zorientujemy się, że ta konserwa to już chyba na psy się nadaje i no nie bardzo to będzie jeść, więc ją wyrzucimy. Nie ma co marnować oczywiście żywności. Kupujemy, prowadzimy jakiś sposób ewidencji. Ja to sobie na przykład zapisuję. Zapisuję na kartce lub w Excelu i wiem kiedy, do kiedy, jakie daty, jakie produkty, jakie ilości, nawet kalorykę sobie zapisuję, do czego zaraz przejdziemy. A więc kupujemy produkty codziennego użytku po prostu w większej ilości, dublujemy, prawda? I później je sobie zużywamy na bieżąco i dokupujemy dalej, dalej, dalej. Można w ten sposób bardzo szybko i bardzo łatwo, niekoniecznie nie wiadomo jak dużym kosztem rozbudować nasze domowe zapasy. Jeśli więc codziennie spożywamy jakieś produkty, po prostu kupujemy ich więcej. Dlaczego? Dlatego, że oczywiście mogłoby się wydawać niesamowicie świetnym pomysłem kupienie na przykład 40 konserw w okazyjnej cenie. Cóż z tego, jeśli nikt z naszych domowników nie będzie chciał ich jeść nawet w warunkach normalnych, a co dopiero kryzysowych. Cóż, może się wydawać świetnym pomysłem kupienie specjalistycznej żywności. Doskonały pomysł. A czy kiedykolwiek przetestowaliśmy tego rodzaju żywność? Czy wiemy, że będzie ona nam smakowała, że będzie zaspokajała potrzeby nasze i naszych najbliższych? No pewnie nie. Ale na pewno wiemy, że to, co jemy na co dzień, posłuży do tego, żeby posilić się nawet w sytuacjach kryzysowych. Mamy możliwość magazynowania ziemniaków. Jemy ziemniaki, kupmy ich więcej, zróbmy sobie z nich zapas na zimę. Ja pamiętam, jak takie zapasy były czynione przed każdą zimą i te ziemniaki z czasem oczywiście nie były już tak smaczne jak na początku. Skubało je się z tych łęcin, ale dalej nadawały się do jedzenia. Idziemy do sklepu, kupujemy paczkę kaszy, kupmy dwie paczki tej kaszy. Dlaczego? Dlatego, że jedną zużyjemy, a drugą odłożymy do szafki i już będzie naszym zapasem.
Kupujemy jakieś konserwy, które na co dzień spożywamy, nie wiem, czy jakiś tam paprykarz, czy jakieś tam gołąbki, czy nie wiem, może konserwy mięsne, jakiś gulasz angielski, cokolwiek takiego. Kupmy puszkę więcej, może nawet dwie albo trzy, jeśli się okaże, że jest na to promocja, ale pod warunkiem, że jemy to my lub nasi najbliżsi. Dlaczego? Dlatego, że nie będziemy przecież jeść czegoś, tym bardziej podczas sytuacji kryzysowej, kiedy poziom stresu jest na tak wysokim poziomie, że ledwo co będziemy w stanie cokolwiek przełknąć, nie będziemy jeść czegoś, czego na co dzień przecież nie spożywamy. Mamy działkę, mamy skąd wziąć jakieś owoce czy innego rodzaju produkty, które można by było nazwać darami natury. Lubimy zbierać owoce lasu, runo leśne. Świetnie, róbmy przetwory. Bomba witaminowa, ogromna ilość węglowodanów, które uzupełniają nasze codzienne zapotrzebowanie na witaminy, na węglowodany, na coś słodkiego, chociażby jak się okaże, że dziecko będzie płakało, a my nie mamy już jak, że tak powiem, uciszyć tego dziecka, uciszyć głosu, który gdzieś z tyłu naszej głowy mówi: zjadłbym coś słodkiego. Otwieram wtedy taki słoik kompotu słodkiego, fajnego, przypominającego lato i zapominamy już w trymiga, że znajdujemy się w sytuacji kryzysowej, przenosimy się znowu do tego wspaniałego lata, podczas którego skubaliśmy te wiśnie, czereśnie czy jakieś inne owoce. Można, oczywiście można tworzyć przetwory mięsne również, różnego rodzaju przetwory. Tak naprawdę spasteryzować i zamknąć w słoiku można wszystko, cokolwiek byśmy tak naprawdę chcieli. Sposób na tworzenie tanim kosztem własnego, zdrowego przede wszystkim zapasu żywności. Oczywiście są produkty specjalistyczne dedykowane dla tych, którzy się przygotowują, dedykowane dla wojska. Jest to pewnego rodzaju uproszczenie. Dlaczego? Bo kiedy mamy gotową jakąś rację żywnościową, tak naprawdę ona nie jest spersonalizowana pod nasze potrzeby. Wystarczyłoby wziąć zwykły worek, wrzucić do niego to, co lubimy. Jakieś pieczywo trwałe, typu tortilla. Jakaś konserwa, nie wiem, lubię paprykarz, lubię pasztet, lubię jakieś inne mięsiwo. Wrzucamy do środka. Trochę owoców czy warzyw liofilizowanych. Jakaś inna konserwa, która jest spasteryzowana i może sobie stać długo.
Nie wiem, może guma do żucia, żeby odświeżyć oddech i usunąć to, co tam między zębami się nagromadzi. Cokolwiek. Zaczynajmy od tworzenia swoich własnych produktów, później przechodźmy do produktów profesjonalnych, które oczywiście są świetne, ale nie dla każdego. Ja na przykład przetestowałem różnego rodzaju rozwiązania i wiem, że lubię na przykład nasze polskie racje żywnościowe. Tak? One są w porządku. Biorę sobie taką rację, wyciągam z niej to, co mnie interesuje, a proszę, konserwa, gulasz angielski czy coś takiego. Danie zasadnicze i całą magię według mnie na przykład w takiej racji żywnościowej robi podgrzewacz chemiczny, dlatego że nalewam do niego odrobinę wody i pod wpływem procesu chemicznego nagrzewa mi to danie, które tutaj będę spożywał, na przykład takie jak bigos z kiełbasą. W porządku, ale to nie jest rozwiązanie uniwersalne, tak? Tym bardziej różnego rodzaju drogie, dedykowane produkty, jak racje, takie jak te Seven Ocean, dosyć popularne racje w formie takich batoników, które się spożywa, które mają zapewnić nam pokrycie naszego dziennego zapotrzebowania, czy tam na tratwach ratunkowych takie były umieszczane. Różnego rodzaju inne racje żywnościowe typu wojskowego, tak, militarnego, MRE, czy jakiekolwiek inne. To są produkty profesjonalne, liofilizowana żywność, jakiegokolwiek rodzaju inne produkty profesjonalne. To jest taka wisienka na torcie. Zacznijmy od tego, co jemy na co dzień, co codziennie spożywamy, co codziennie spożywają nasi bliscy. Nie chcemy przecież znaleźć się w sytuacji, w której na przykład chowamy się w piwnicy przed odpukać jakimś nalotem statków powietrznych bezzałogowych. Mamy pewne ilości pożywienia, mamy pewne ilości wody, ale okazuje się, że przez 2 godziny, podczas których się tam chowamy, nasze dziecko płacze, ponieważ chciałoby coś słodkiego. Czy nie byłoby prościej dać mu po prostu lizaka? Cóż, są produkty, które spożywamy na co dzień i które możemy gromadzić. Są produkty w formie przetworów, które używamy, które gromadzimy, które mogą tak naprawdę leżeć bardzo długo w odpowiednich warunkach, czy to w piwnicy, czy w jakiejś komórce. Są produkty typu specjalistycznego, tak jak wspomniane racje żywnościowe, różnego rodzaju specjalnego przeznaczenia żywność specjalistyczna.
Produkty dedykowane, nie wiem, do długotrwałego przechowywania, niekoniecznie smaczne, niekoniecznie fajne, ale długo leżące, jak na przykład takie Seven Oceans, które poleżą długo, bo są tworzone na potrzeby tratw ratunkowych, ale kto by to jadł w codziennych warunkach? Tym bardziej nie oszukujmy się, kto by jadł to, co samodzielnie zdobędzie. I to jest ostatni z tych punktów możliwości pozyskiwania pokarmu, o których powinniśmy myśleć. A jeśli chodzi o samodzielne zdobywanie żywności, nie mam tu na myśli oczywiście polowania, czy zastawienia wnyków, czy czegokolwiek innego, co się zwiąże z kłusownictwem, które jest po prostu w normalnych warunkach nielegalne. Oczywiście usprawiedliwionym jest pozyskiwanie żywności w niekonwencjonalny sposób, jeśli chodzi o ratowanie życia i tak dalej, czy na wypadek jakiejś tam klęski głodu i znamy różne przypadki z historii. Ale zastanówmy się, no ile znamy gatunków jadalnych? I mam tu na myśli przede wszystkim rośliny. Dlaczego? Dlatego, że głównie to one zapewnią odpowiednią ilość węglowodanów. I to przy założeniu, że mamy odpowiednią porę roku. Może to nie będzie zbyt pochlebne, ale niedawno całkiem prowadziłem zajęcia dla harcerzy, podczas których pokazywałem dzikie gatunki roślin jadalnych. I padło pytanie, a co to za taka fajna roślinka, drzewo tam rośnie obok naszego obozu. Okazuje się, że to była mirabelka, a harcerze nie wiedzieli, że jest jadalna i co to w ogóle jest. No to o czym my mówimy? Jaka jest świadomość na temat gatunków jadalnych w naszym kraju? Jest ich mnóstwo oczywiście, ale przede wszystkim najpierw należałoby zacząć od podstaw, czyli rozpoznania terenowego tego, co mamy wokół siebie. Pracowania z tymi roślinami, zbierania ich, spożywania o różnych porach roku, gromadzenia, magazynowania, przetwarzania i używania przede wszystkim. Nie oszukujmy się, mógłbym teraz przytoczyć 50 gatunków roślin jadalnych chociażby, ale jeśli ktokolwiek z Państwa, ktokolwiek, kto teraz mnie ogląda, ty, ty lub ty, nie miałeś, nie miałaś nic wspólnego z dzikimi roślinami jadalnymi i spróbujesz je zbierać, to do niczego ci ta wiedza. Dlatego, że, no cóż, praktyka. Przede wszystkim praktyka. A więc nie łudźmy się, należy zgromadzić odpowiednie zapasy w naszym domu, na podstawie tego, co codziennie jemy, na podstawie tego, co zbieramy być może na naszych działkach, rodzinnych ogródkach działkowych i tak dalej, na podstawie tego, co nas otacza, no bo jeśli w naszym najbliższym sąsiedztwie rosną jeżyny, jagody czy jakieś inne takie dzikie rośliny, to jak najbardziej. Ale na logikę punktem wyjścia oczywiście do gromadzenia jakichkolwiek zapasów powinny być nasze potrzeby, potrzeby naszych bliskich, nasze zapotrzebowanie kaloryczne, tak?
A więc to są pewne podstawy. Otóż kobiety przeważnie przyjmuje się, że potrzebują około 2,5 tysiąca kalorii, a mężczyźni 3000 kalorii dziennie. To jest całkowicie umowne, ponieważ jeśli jesteś fizycznie pracujący lub pracująca, aktywny fizycznie lub aktywna fizycznie do tego, to tych kalorii potrzebujesz o wiele więcej. Ale mając wiedzę na temat zapotrzebowania kalorycznego mniej więcej, możemy zgromadzić zapas, który pozwoli nam przetrwać. Przetrwać kryzys, zjeść, być może nawet najeść się, być sytym, zaspokoić potrzeby naszego ciała. Przy czym oczywiście nie należy zapominać także o mikro i makroelementach, a więc zapas jakiejś multiwitaminy, elektrolitów, szczególnie jeśli chodzi o dni gorące, a takie też coraz częściej, coraz dłużej pojawiają się. A jeśli nie mamy elektrolitów, to chociaż sól kuchenna, trochę cukru lub glukozy. Wszystko to, całe te nasze zapasy, podparte wiedzą naukową na temat zapotrzebowania człowieka w produkty, podstawowe produkty, które z codziennym posiłkiem dostarczamy do naszego organizmu, pozwolą nam stworzyć takie zapasy, które będą dla nas optymalne. Wspominałem o makro i mikroelementach, o elektrolitach, o multiwitaminie jakiejś. Nie reklamuję żadnych produktów. Każdy produkt tak naprawdę, który zawiera powiedzmy trochę ponad dziennego zalecanego spożycia, jest odpowiedni, jest dobry. To nie są produkty, którymi będziemy się suplementować na co dzień. To są produkty, które odłożymy nawet w formie plusza, czy jakiegoś innego, może lepiej przyswajalnego preparatu, który posłuży nam i naszej rodzinie, żeby przetrwać trudne chwile czy jakąś sytuację kryzysową. Ale niejednokrotnie mamy do czynienia, być może my lub nasi najbliżsi, z codzienną lekoterapią. Otaczają nas, albo być może my jesteśmy ludźmi chorymi przewlekle i używamy leków stałych, stale zażywanych, które musimy zażywać, żeby utrzymywać nasze ciało w zdrowiu lub przy życiu.
Co wtedy? Oczywiście po prostu gromadzimy zapas leków, który pozwoli nam funkcjonować dłużej niż te parę dni od kupienia jednego leku do kupienia kolejnej porcji tego leku, prawda? Zakładamy, że apteki nie będą czynne lub nie będą nam dostarczały leków, więc leki należy także zgromadzić. Leki, które stale zażywamy, suplementy w formie oczywiście multivitamin lub tego rodzaju środków, które pozwolą uzupełniać niedobory i innego rodzaju środki, które być może będą nam potrzebne. Być może to znaczy, jeśli używamy czegoś albo podejrzewamy, że może pojawić się w razie sytuacji kryzysowej potrzeba użycia.